Mamy nowego ministra nauki i szkolnictwa wyższego, więc tak sobie pomyślałem, że może tym razem spróbuję ponownie powalczyć o pieniądze dla Uniwersytetu Pomorskiego w Słupsku. Tak jak kiedyś Wam mówiłem, premier Donald Tusk zabrał 20 milionów złotych, które przeznaczyliśmy na remont akademików. Więc postanowiłem do nowego ministra wysłać po prostu pismo. Zresztą otrzymałem odpowiedź, o której Wam zaraz powiem, bo ona jest naprawdę bardzo ciekawa, bo oznacza, że ministerstwo w ogóle nie rozmawia z kancelarią premiera. Żalą się, że premier nie poinformował ich o tym, że zabrał te pieniądze. Wprost tutaj tak piszą, że ministerstwo nie otrzymało z kancelarii prezesa Rady Ministrów oficjalnej informacji dotyczącej odwołania polecenia o wypłaceniu środków finansowych. Więc wiecie co? Teraz zwalają na Tuska, zresztą całkiem trafnie, że nic nie wiedzieli o tym, że te pieniądze zabrali. No ale ja pytam, czy w takim razie oddadzą te środki finansowe? Nie przewiduje się zatem dodatkowego wsparcia podmiotów systemu szkolnictwa wyższego i nauki w omawianej formie. Krótko mówiąc, tłumacząc z biurokratycznego na ludzki język, po prostu tych pieniędzy nie będzie. 20 milionów złotych, które były przeznaczone dla Uniwersytetu Pomorskiego w Słupsku, już zniknęło. To smutny obraz tego, w jaki sposób ten rząd podchodzi do polityki zrównoważonego rozwoju. Bo tego typu środki finansowe to właśnie dobry sposób na to, aby wzmacniać lokalne uczelnie. A Uniwersytet Pomorski za naszych czasów dostał grubo ponad 100 milionów złotych na różnego rodzaju inwestycje, aby wzmacniać naszą słupską uczelnię.